Witam serdecznie. Zabieramy Was dzisiaj na plantację kokosów i może jeszcze uda nam się dojechać na Algeria Beach. Musimy przejechać przez całą wyspę, więc mamy troszeczkę jazdy i Danika jest tutaj, Vanessa gdzieś tutaj psuje przy samochodzie. Na samym wstępie jeszcze chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim paniom, bo dzisiaj mamy 8 marca, także wszystkiego najlepszego dla was i dla moich pań też. Danisia, all the best for you because today we have Women's Day. Dziękuję. Vanessa, all the best, you have Women's Day today. Bye. Kiss, kiss. <laughs> Może uda mi się jakiegoś kwiatka gdzieś zerwać albo kupić, zobaczę. Także zapraszam was na przygodę. Zatrzymaliśmy się przy sklepie tutaj na chwilę. Byliśmy tu ostatnio w tym Massive River czy jakoś tak. Ja chciałem sobie kupić czapkę, ale łeb mam za duży, źle wyglądam w tej czapce, lepiej bez. Chodzi o to, że słońce strasznie grzeje i potem mam spalone całe czoło. Jak się tak po prostu jedzie na motorze przez tam godzinę czy półtorej, to rzeczywiście potem odczuwam to. Mimo że nie używam żadnych kremów, nic, to potem jest problem. No ale kupiliśmy koszulkę dla Vanessy. Vanessa, where's your t-shirt? In the back. Ładno, zobaczycie potem. Musimy dopompować trochę powietrza, bo mało powietrza jest. Tu chłopaki działają. A tu jaki fajny motor. Danika wzięła kasę, nie mogę zapłacić za napompowanie. 5 peso za jedną oponę. Przejeżdżamy przez taką małą miejscowość. Nazwy ona chyba nie ma, nie wiem. Ale chcę wam pokazać, jak tutaj ludzie mieszkają, jak mają domy pobudowane. Wszystkie domy tutaj w okolicy, znaczy większość, a tutaj macie akurat wymurowane coś, ale tam dalej i tak samo tam te wszystkie domy po jednej, po drugiej stronie stoją na takich palach. Jak jest przypływ, to żeby po prostu ich nie zamoczyło. Teraz po drugiej stronie jestem i możecie zobaczyć, nawet łódką sobie podpływają pod dom. Jak jest przypływ. No, także tak to wygląda. Dziewczyny tutaj się zajadają czymś z znakami.
O Boże. Kochane psiaki. Super. Zjechaliśmy z drogi na chwileczkę, bo zobaczyliśmy piękny widok, więc pokazuję. Jest pięknie tutaj. W ogóle weszliśmy komuś na jakąś posesję. Tak to wygląda dookoła. Dziewczyny tam się chowają. A wygląda to tak. I te fale spore. Może mi się uda zaraz złapać. No, no. Do surfowania chyba idealne, nie wiem. I tutaj tak wygląda to. Pięknie. Te domki przy plaży tam, popatrzcie. I tutaj jeszcze jest taki klif. Nie wiem, czy mi się uda. Dobra. Tak to wygląda. Pięknie. Już przejechaliśmy dosłownie z godzinę drogi od miejsca, w którym się zatrzymaliśmy. I tu macie kolejną rajską wyspę, patrzcie. Pięknie. A dookoła wygląda tak. Dziewczyny tu. Tutaj mamy takie piękne góry tu dookoła. Już jesteśmy niedaleko tej naszej farmy kokosów. Zaczyna się ładnie robić. Parę plaż ładnych minęliśmy. Zatrzymamy się w drodze powrotnej. Przyjechaliśmy w końcu na miejsce. Dotarliśmy do najbardziej popularnego miejsca na Siargao, tak zwanej farmy kokosów. I jak widzicie, możecie zobaczyć dużo zdjęć z Siargao. Ta farma kokonatów i pośrodku droga. No to jest właśnie to miejsce, patrzcie, za mną. Nie ma już kokosów. Tajfun Odette zniszczył wszystko, także nie ma nic. Ale są piękne plaże i tutaj goście, patrzcie, pracują. Nie wiem, trawę ścinają maczetami. Smile, smile!
Guys working hard here. Guapo, guapo! Buanga. <laughs> Yeah. Guapo to znaczy hi. Guapo to znaczy przystojny. Przejdę się tutaj kawałeczek i zobaczymy, co my tutaj mamy. No widzicie, że te wszystkie drzewa, chodźcie, połamane. O, kupa śmieci. O, tak to wygląda, no niestety. Torebki. Aż przykro na to patrzeć. No i plaża. Ładnie to wyglądało kiedyś. Powinniśmy przyjechać tutaj, zanim Odette walnęło w to Siargao, ten tajfun. No ale nic, jesteśmy. Lepiej później niż wcale. Przejechaliśmy kawałek dalej. No i tutaj też taka plaża. Znaczy plaża jak plaża. Chodzi mi o te fale. Dosyć spore. Wszystkie te kokosy połamane. Droga zniszczona. Też podejrzewam, że po tajfunie. Dziewczyny zgłodniały. O. I zatrzymaliśmy się, żeby coś przekąsić. W domu zrobiona taka restauracyjka. O, pani tam
Rice? Rice ba gusto ng baby?
ma taki malutki sklepik, tak to wygląda. Jedzenie standardowe, filipińskie. Hungry? A na zewnątrz zobaczymy, co tutaj jest. A, wszedłem tutaj troszeczkę dalej, żeby wam pokazać, jak ludzie żyją sobie. Bardzo cicho, spokojnie, na odludziu. To nie jest General Luna, to nie jest to miejsce, gdzie tam jesteśmy. Jesteśmy po drugiej stronie wyspy, na północy. Jest dużo, dużo spokojniej. No.
Tutaj coś budują.
Oh, hi. Are you a vlogger?
Hi, yeah, I'm vlogger. From Bohol.
Bohol?
Oh.
What's the name of your YouTube?
Daydream Vlog.
Huh?
Daydream Vlog.
Daydream? Oh, I'll try to search that one.
Yeah, thank you. Także tak to wygląda. Ale tu jest Meksyk z tymi kablami. To jest moje jedzenie teraz, lunch. To jest kurczak w sosie grzybowym. Ryż, Danika tutaj, co to jest? Chicken? Muszę wam powiedzieć, że bardzo dobre jedzenie. Już dawno nie jadłem tak dobrego jedzenia na Filipinach. Dobra, dobra. Też pierwszy raz coś takiego widzę na Filipinach. Nie wiem. Może przeoczyłem. Właścicielka i ona gotuje. Naprawdę mega jedzenie. 180 peso za rybkę sprzedaje. Wydaje mi się, że tanio. My kupujemy po 240, 280 chyba za kilogram. Dużo taniej tutaj widzę niż u nas na Bohol. When you buy fish, how much you pay for fish in Bohol? O, Danika mówi, że 300. Mówi, że 300 peso, a tutaj 180. Idziemy zobaczyć dalej. Muzyka. Only dance, huh? Let's dance.
<laughs> You know this that you know this song?
Come on, let's dance. Yeah. You want to dance?
No.
Come on.
What?
Let's dance, Danika. Nie chce ze mną potańczyć, no. Super. Mamy kolejną plażę. Idziemy zobaczyć na jedzenie. Jesteśmy. <laughs> Można teraz brzuchem do góry poleżeć. Okej? Ładnie, co? Ale piasek jest taki bardziej żółtawy. Nie jest taki idealnie biały. Super.
Fale dosyć spore. Ale nie wiem, czy na taki... O, tam się nadają na surfowanie. No. Jest fajnie. Mamy kogoś tam, kto surfuje, widać. O, gdzieś zniknął. O, ale super. Dziewczyny szukają muszelek. Może złota niech poszukają. Okay, let's go, girls. Yeah, let's go. Ale ładnie jest, powiem wam. Piasek nie jest taki drobny, jest taki gruby. Ale fajnie. Idziemy dalej. Kira, what is the beach name here? A, okej. Tak, to się nazywa Pacifico. Plaża.